Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii gry pod tytułem G T A Vice City. Ruszamy kupić już nowe przedsiębiorstwo, ale zadecydowałem, że tym razem będzie to jednak salon samochodowy, ponieważ jak już zauważyliście, tak naprawdę pod ostatnim odcinkiem możemy mieć niemałe problemy tak naprawdę z kasą, a klub, klub Malibu jest tutaj naprawdę bardzo drogą inwestycją, która kosztuje, e, ze sto tysięcy albo nawet sto dwadzieścia tysięcy i tutaj powiedzieliście, że mogę zyskać naprawdę, e, sporą ilość pieniędzy, zatem bardzo chętnie sobie to wypróbuję, ale najpierw odbierzmy telefon.
Tommy, Paolo here, Clue Paso Amigo.
What do you want, Paul? I don't want any fake label clothes.
Very funny, mate, but you know I don't touch bent gear. No, I was just calling to see if I could get a part in one of your movies. Back in England, I did a lot of blue stuff, mate. I'm packing more heat than you, my son.
Paul, thanks for the offer. I'll bear that in mind.
Seriously, don't forget about me after all I've done for you.
That's what I'm trying to forget about.
Dobra. E, w takim razie lecimy. Jeżeli to się nie mylę, e, sześćdziesiąt, e, nie, pięćdziesiąt tysięcy, dobra. Okej, myślałem, że sześćdziesiąt, dlatego tyle tutaj mam, ale to nie ma znaczenia, dobra.
B J Smith, and you must be Mister Vercetti. Would you like the tour?
Might as well.
Well, I'm very sad to be selling the dealership to y'all. This is my first investment after I turned pro. But now it's time for me to move on.
You're leaving town. Not in too much of a hurry, I hope.
No, I'm just coming out of retirement and preparing for my future comeback. The business wasn't too strong, and my staff took it upon themselves to get a bit more creative with the generational wealth. Obviously, I could wind down the business before handing it over. Hell, I could burn the place down if I wanted to. This is prime development land.
Oh, I wouldn't worry about any of that. This place seems perfect.
Yeah, it does. So I take it we have a deal.
Dobra, salon samochodowy, Sunshine Auto skupiony za pięćdziesiąt tysięcy dolarów. I okej, żebyśmy chyba mogli pobierać tutaj ogólnie, e, jakieś dochody, to trzeba tutaj się pobawić w sprowadzanie samochodów, z tego co pamiętam. Jest również możliwość uczestnictwa w wyścigach, co będę też chciał zrobić tak naprawdę w tym odcinku. E, tak naprawdę, szczerze mówiąc, e, za bardzo mi się nie chce tych aut szukać, ale jeżeli chodzi o jedną listę, to chyba myślę, że mogę sobie tutaj, e, poświęcić, szczerze mówiąc. A zatem co tutaj mamy? Landstarker, dobra, Idaho, e, okej, <laughs> chyba coś mi się kojarzy, Esperanto, e, Stallion, Rancher i Ballista Combat, dobra. I wszystkie do tego garażu. W takim razie myślę, że będę wam pokazywał po prostu urywniki tutaj, jak sprowadzam te pięć samochodów i zobaczymy co dalej. A zatem widzimy się za chwileczkę.
Okej, pierwszym pojazdem, jakim sobie tutaj sprowadzę, będzie Landstalker. Miałem zamiar pojechać w tamto miejsce, gdzie była tamta misja od Kubańczyków tak naprawdę, e, ponieważ e, używaliśmy tego do pościgu, ale widzę, że go spotkałem po drodze, więc nie powinno być żadnego problemu. E, a zatem pora e, zobaczyć, jakie będą tego rezultaty. Okej, dobra, parkujemy w takim razie do środeczka i chyba mam zostawić tak ten samochód, tak? I okej. Sprowadź nam wszystkie wozy z listy, a czeka cię bonus. Okej, zobaczymy, szczerze mówiąc, wątpię, że będę zachowywał akurat tą kolejność. E, niech ja sobie rzucę okiem, dobra. E, jeżeli chodzi o Ranchera, to ja e, chyba go byłem w tym pojeździe, e, zanim zabrałem tego Landstalkera, dobra, <laughs> w porządku. Mogłem go sobie zachować jednak, bo tak coś mi się kojarzyło. Okej, napotkałem drugi samochodzik i będzie to e, Blista Compact, e, tak jest. E, tutaj jest jeszcze jeden e, taki haczyk, szczerze mówiąc, jeżeli szukasz tych samochodów, odkryłem taką jedną, szczerze mówiąc, trudność, bo jeżeli się odwrócisz na chwilę tak naprawdę, to samochód może tak po prostu zniknąć. No i szukałeś długo jakiegoś samochodu, znalazłeś go, odwróciłeś przez przypadek tak naprawdę tą kamerkę i po prostu tracisz to, nad czym pracowałeś. No to jest takie trochę wkurwiające, za przeproszeniem, jeżeli chodzi e, o tą grę, no ale niestety takie są tutaj reguły. W każdym razie drugi pojazd sprowadzony. I tak, jakieś tu pieniądze drobniutkie są, ale spodziewam się, że dużo więcej dostaniemy, jeżeli wszystko sprowadzimy. Okej, w takim razie widzę, że tutaj Sentinelek czeka na nas i idziemy na poszukiwania kolejnego pojazdu. O, i widzę, że nie będę musiał długo czekać, ponieważ nasz rancherek już jest tak naprawdę przed salonem. Okej, w takim razie wysiadka. Widzę, że wreszcie zaczyna to iść naprawdę dużo bardziej sprawniej i to mi się coraz bardziej tutaj podoba. Dobra, w takim razie pakujemy do środka. I to będzie, jeżeli się nie mylę, pojazd numer trzy. Wydawało mi się, że Esperanto widziałem kiedyś po drodze, więc udam się na dzielnicę tak Haitańczyków bliżej. I dobra, okej. Okay. Jeśli się nie mylę, Esperanto to jest ten pojazd, tak jest? Dobrze zapamiętałem? Oczywiście, że tak, dobra. W takim razie lecisz. I przy okazji, jeśli się nie mylę, ten obok mnie czerwony wózek to też jest ten, który poszukuję, więc może udałoby mi się ją sprowadzić, szczerze mówiąc, w pobliżu mojego salonu i będę liczył, szczerze mówiąc, na to, że mi nie zniknie. I przy okazji zgarnąć sobie te dwa pojazdy. Tylko musimy pojechać, poczekać, to znaczy, aż ona dojedzie w ogóle przed ten salon, bo widzę, że się nie spieszy. Dobra, jest już tuż przed wjazdem, a zatem robimy coś takiego. E, parkujemy tym Esperanto w tym miejscu. E, zabijamy e, tą kobietę, dobra, i mam nadzieję, że mi teraz nie zniknie to, szczerze mówiąc, na to liczę.
E, ostatnio właśnie Sentinel był, jak pakowałem jakiś inny pojazd, e, po tym jak go właśnie tutaj zaparkowałem, więc liczę, że tamten też mi nie zniknie. W każdym razie Esperanto do środka. I ten Stallion również e, fajnie właśnie, żeby tutaj się wszystko poszczęściło, ale nie, oczywiście ktoś go musiał zwinąć. Czy nie wiem, czy znikł. Dobra, e, poszukamy sobie innego w takim razie. Okej, mamy Stalliona e, ponownie, nawet wcześniej spotkałem jeszcze jednego, e, który jechał z naprzeciwka. W każdym razie e, już teraz mi, mi nic nie przeszkodzi, abym go dorwał. E, już i umieścił w tamtym garażu. I jeżeli się nie mylę, ten ostatni interesujący pojazd właśnie mnie minął po prawej stronie przed chwilą, jeżeli dobrze kojarzę. Zaraz się wszystkiego przekonamy. Okej, drzwiczki się otwierają, do środeczka w takim razie i kolejne pieniążki, również drobne dla mnie. Tak jest i został właśnie ten pojazd, on się znajduje chyba na terenach gangów, tak mi się już coś kojarzy, zaraz się wszystkiego przekonamy. Okej, jeżeli chodzi o ten ostatni pojazd, to jest chyba ten biały, który jest naprzeciwko mnie, mam nadzieję, że mi nie zniknie. E, czy to jest, czy go dobrze kojarzę generalnie, bo e, tak jest, to musi być to, w porządku, w takim razie zawijamy się nim z powrotem do salonu. Dobra, w porządku, zbliżamy się na miejsce. E, muszę przyznać, że to autko nie jest jakoś wyjątkowo zwrotne. Dobra, mam tutaj problemy z prowadzeniem, a zatem robimy coś takiego. Tam ma takie możliwości, więc będziemy z nich korzystać. I super, o proszę, jaka forsa, chyba dwadzieścia tysięcy dostałem za sprowadzenie wszystkich samochodów. I oto nagroda. No, ciekawa bryka, muszę przyznać, chyba są dostępne w sumie cztery. I tak jest, wątek samochodowy zaliczony, a zatem wystarczy tylko jedną listę wypełnić i już możesz dochody pobierać. Będzie to pięćset dolarów dziennie, czy tysiąc pięćset dolarów dziennie. Chyba ten dochód będzie się zwiększał w zależności od tego, ile samochodów sprowadzisz. A zobaczę, czy jeszcze się na to, szczerze mówiąc, zdecyduję. E, może spróbujmy teraz, szczerze mówiąc, z wyścigami, bo nie chcę cały czas robić, szczerze mówiąc, tego samego, a zatem zobaczmy, tylko jeszcze cały czas do mnie ktoś wydzwania, odbierzmy ten telefon wreszcie.
Hey, hello, Tommy, Tommy. We got a situation over at Printworks. You better go and check it out. I don't know, some kind of mess or other. Things are messed up. I gotta go.
Okej, w porządku, to chyba jest już końcowa misja, ale na nią przyjdzie jeszcze czas, nie w tym odcinku, ponieważ jeszcze chcę parę wątków tutaj zrobić generalnie w tej grze. No zatem rzućmy okiem na wyścigi i zobaczmy, jak to tak wygląda tutaj. E, terminal, długość trasy widzę, że bardzo krótka, e, obok lotniska. Zobaczmy, szczerze mówiąc, na początek coś takiego, bo czemu nie. E, tylko jak tutaj zaakceptować? Chwila. E, dobra, okej. Załatw sobie szybki wóz i udaj się na miejsce startu. I wypróbujemy sobie oczywiście tą brykę, którą żeśmy tutaj e, zyskali przed chwilą. Myślę, że byłoby grzechem, gdybym czegoś takiego tutaj nie zrobił. Widzimy się na linii startu, moi drodzy.
Dobra, jesteśmy na miejscu, tylko muszę jakoś się odwrócić, żeby bardziej w ich stronę tak to wyglądało. Wydaje mi się, że to autko nie jest jakoś wyjątkowo zwrotne i też nie jest wyjątkowo szybkie. Wydaje mi się, że Infernusik jest lepszy, chociaż zobaczymy, jak to będzie w praktyce. Dobra, zaczynamy w takim razie ten wyścig. E, tutaj będzie skręt pewnie, dobra, spokojnie. No, niech sobie odjadą, może się rozbiją zaraz po drodze, jak to było z tamtymi motocyklistami. Tak, już widzę, że jakieś problemy mają. O, ten ładnie jak staranował tego gościa, dobra. O, jest jakiś radiowóz policyjny. No i jedziemy w takim razie. Pora się rozpędzić bardziej, tylko chyba już nie mogę. Aj, tylko szkoda, że teraz w tą lampę przysunąłem niepotrzebnie. Pytanie, czy ja wygram. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Co jest? Bo zgubiłem coś. Oj, teraz to mi się e, źle to zrobiło, tak. Zgubiłem, szczerze mówiąc, drogę do mety. Szkoda, że nie ma strzałek przy tych punktach kontrolnych, bo tak nie jestem do końca e, pewien, gdzie jechać, chociaż mogę oczywiście patrzeć na tą minimapkę i to trzeba tym właśnie się tutaj posiłkować. Nie wiem, czy to nie będzie mnie kosztowało utraty zwycięstwa, szczerze mówiąc. Dobra, tutaj jest jeszcze jeden punkt kontrolny. No i mi nie zaliczyło, no to to już jest w ogóle pozamiatane w takim razie. Niestety pierwszy wyścig taki poważniejszy, nieudany z mojej strony. Będziemy musieli spróbować jeszcze raz. Dobra, okej, ten wyścig ogólnie poszedł mi dużo, dużo, dużo lepiej, ale też miałem, szczerze mówiąc, szczęście, bo na początku wyścigu tak naprawdę moi przeciwnicy się porozbijali. No i wygrałem czterysta dolarów, tak, nowy rekord pięćdziesiąt dwie sekundy. Chyba jeżeli chcę dostawać większą forsę, to muszę wystartować w jakichś większych wyścigach i z takim większym wyścigiem sobie teraz tutaj spróbujemy. Jeżeli chodzi o moje wrażenia, jeżeli, jeżeli chodzi tutaj o ten wózek cały, no to uważam, że jest mało zwrotny, szczerze mówiąc, rozpędzić się też wyjątkowo jakoś dobrze nie potrafi, więc są lepsze prawdopodobnie nagrody w ogóle w tym całym salonie samochodowym. Z tego co pamiętam, to jeden wózek to jest Hot Click Racer, który można odblokować, a drugi to jest takie Sabre chyba specjalne, które chyba było widoczne, co ciekawe, na cutscence, kiedy to kupywaliśmy i będzie ono nie, niedostępne, będziemy się ścigać z kierowcą, który będzie używał właśnie tego pojazdu, jeżeli będziemy robić wątek z klubem Malibu. Dobra, zobaczmy sobie dużo większy w takim razie wyścig jakiś. E, dobra. E, wszystkie. Tak, ten jest, wyścig numer sześć jest najdłuższy. Dobra, no to czemu nie? Tak jest, załatw sobie szybki wóz i udaj się na miejsce startu. I widzę, że on jest tutaj, e, rozpoczyna się tuż obok mnie. E, tylko ja wolę, szczerze mówiąc, wypróbować sobie coś innego, a zatem ja sobie sprowadzę jakiś wyjątkowy wózek na tą okazję. Okej, myślę, że ten Infernusik będzie dobrym wyborem. Miałem zamiar wziąć tego, który jest od Lensa Vance'a, czyli chodzi mi o tego białego, ale ten też wystarczy. Dobra, zobaczmy w takim razie z nimi. Jedziemy przez tych na razie przechodniów. Wyścig jest bardzo długi, więc tutaj spokojnie. Widzę, że chyba już mają nasi przeciwnicy problemy, więc chyba nie powinno być to nic trudnego, ale spokojnie. Dobra, lecimy w takim razie przez ten mostek. I mamy tutaj jakieś sportowe autko przede mną.
I dobra, bo widzę, że z naprzeciwka miałem powiedzieć już, że nic nie jedzie, ale tutaj się jeden samochodzik pojawił, jest już furgonetka. I muszę patrzeć cały czas na tą minimapkę, bo tak skupiam się bardzo na wyścigu, na tym, co jest przede mną, ale na minimapce jest mi pokazywana cały czas dalsza trasa. I to właśnie tym trzeba się posiłkować. Taki inny system generalnie wyścigów niż do tego, do czego jestem przyzwyczajony. Ale oczywiście da się do tego też przyzwyczaić. Dobra. E, chyba też pora nocna ogólnie robi tutaj e, do tego, że mniej samochodów jest na ulicy, mam wrażenie. Więc myślę, że dobry okres sobie też wybrałem, jeżeli chodzi o rozgrywkę w tym całym wyścigu. Dobra, i też naprawdę ładnie zakręca mi ten samochodzik, jeżeli używam hamulca ręcznego. Nie, dużo lepiej mi się tym Infernusem, szczerze mówiąc, gra niż tamtym samochodem. Tamten jest mało zwrotny, no i też mam wrażenie, że się nie umie jakoś wyjątkowo rozpędzić. Ale z pewnością te, które można odblokować, są jeszcze no, dużo lepsze tak naprawdę. Bo tamto to jest dopiero początek tak naprawdę. Z pewnością na korzyści trzeba sobie po prostu tutaj e, zapracować. Taką zasadę tutaj wywnioskowałem. Dobra. Na razie prawie półtorej wyścigu za mną. I oj, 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 oj. I chyba mój koniec nadszedł, ależ wpadka z mojej strony kolejna. I chyba to nie będzie zaliczone, co nie? E, czego wyścig dalej jest kontynuowany? Ty, czekaj, czekaj, czekaj. A mogę mu zwinąć? Dawaj to auto, dawaj to auto. <laughs> Dobra, czekajcie chwilę, muszę, może jeszcze uda mi się ich dogonić nawet. Tylko czym ja mam tu w ogóle grać? Innym Infernusem, tak jest, może się jeszcze uda. A tego to się nie spodziewałem, że gra może mnie przepuścić na dalszy wyścig, pomimo tego, że straciłem wózek. Dobra, spróbujmy ich dogonić w takim razie. Może mi się jeszcze uda. Tylko musimy się na, naprawdę tutaj rozpędzić. No i gońmy, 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 bo jeżeli uda mi się wyścig mimo wszystko ten wygrać po takim czymś, to będzie naprawdę to coś wyjątkowego z mojej strony. Dobra, nie będę tutaj cięcia żadnego robił, jedziemy w takim razie przez te wszystkie punkty kontrolne, teraz jest prosta droga, tylko że przeciwników nie widać w dalszym stopniu, więc możliwe, że już chyba pozamiatane jest, mogli mi już za daleko odjechać, ale próbujmy, jeszcze chyba przez drugą część miasta się jedzie. Więc ten wyścig jeszcze jest tutaj, może coś jest, nie wiem, szczerze mówiąc, ciężko mi jest to ocenić, czy jest jeszcze tutaj do wygrania. Ja będę tutaj próbował dalej to robić. E, a proszę, chyba jednak e, jest to do wygrania. E, o proszę, jeden to się w ogóle zablokował idealnie, jeszcze lepiej ode mnie, chyba ostatnio. No w takim razie lecimy. I tylko dwóch przeciwników. E, widzę, że przede mną, dobra, tylko tutaj jest taki inna nietypowa trasa. Dobra, i jedziemy przez ten ostatni mostek. I zaraz tego pacniemy, jeżeli chodzi o tego czerwonego gościa, tak jest. I został już tylko e, kolejny pojazd, Cheetah, jeżeli się nie mylę, tak jest. Tak, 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 dobra. E, tylko muszę patrzeć na minimapkę, teraz będzie skręt w lewo.
I ty, o ty skurczybyku, ale mnie teraz zrobił, ale dobra, jeszcze mnie nie zatrzymał wystarczająco. Zaraz cię dorwę, to cię nie uratuję. Tylko wózek mi się kopci, więc muszę na to uważać. No naprawdę ciekawy wyścig się zrobił, jeżeli się popełnia takie błędy, takie coś, co ja zrobiłem wcześniej, no to naprawdę jest tutaj dużo ciekawiej. Dobra, teraz jest prosta droga, żeby go dorwać. Zatem przyspieszamy, bo już niedługo będzie koniec, bo z tego co widzę, że się zbliżamy już w okolice pomału tego salonu samochodowego. Dobra, dawaj, pięknie. Ale on widzę, że nie odpuści. On dobry jest, nie muszę przyznać, nieźle. Dobra, zobaczmy co teraz. I chyba go teraz minąłem. On jest teraz po drugiej stronie. I teraz muszę być bardzo ostrożny, żeby to wygrać. E, dobra, w porządku. W którą będziemy jechać? O, w tą stronę, no i właśnie. Ale jeszcze widzę, że on jest wystarczająco daleko. Więc tutaj zdecydowanie teraz za późno zareagowałem. E, kluczem teraz do wygrania jest to, żeby nic, w nic nie wjechać, bo większym problemem jest to, żeby samochód mi tutaj nie spłonął. No jeżeli tym razem mi się znowu zdarzy taka wpadka jak ostatnio, to już mnie to nie uratuje, znalezienie kolejnego pojazdu. Ale bądźmy do końca pozytywnej myśli. Dobra, okej. Na razie idzie całkiem ładnie. Mam wrażenie, że będzie tutaj jakaś burzowa pogoda, ale chyba tak lekko kropi. A nie, tutaj pada i to mocno chyba, z tego co patrzę tak po niebie. <laughs> Dobra, nieważne. Jestem pierwszy, mój czas to jest cztery i pół minuty ponad i wygrałem czterdzieści tysięcy dolarów. Super, naprawdę. Ciekawy wyścig. Myślę, że te wpadki jak najbardziej dobre były, ponieważ dużo ciekawiej się tak naprawdę tutaj zrobiło. Myślę, że możemy coś jeszcze porobić tak naprawdę, bo trochę nam forsy brakuje, żeby uzyskać ten klub Malibu, więc może ja w tym momencie sobie poszukam kolejnego jakiegoś jeszcze, jakichś kolejnych tutaj pojazdów? Nie, wiecie co, mi to za długo zejdzie, szczerze mówiąc. Jakoś tak mnie nie interesuje szukanie tych pojazdów tak naprawdę, bo to trochę zajmuje. Już się z tym trochę namęczyłem w tym odcinku, więc ja może sobie rozegram jeszcze jeden wyścig po prostu. A poza tym mamy takie już dochody tak naprawdę z tych wszystkich biznesów, że ja mogę sobie spokojnie i tak uzbierać już na ten klub Malibu, ale jeszcze jeden wyścig by się przydało tutaj wygrać i tym się zajmiemy. Tylko wybierzmy sobie może coś wypośrodkowanego. Nie, to mnie nie interesuje. Muszę coś tutaj innego, szczerze mówiąc, wybrać, tylko teraz będę musiał się wybrać na ten wyścig. Dobra, zaraz to rozwiążę. I mam chyba, mam już pomysł, jak to rozwiążę. Zobaczmy, co się stanie, jeżeli zrobię z nimi coś takiego. <laughs> I wyścig jest dalej kontynuowany. A to ciekawe jest, czyli mogę go wygrać tak naprawdę. I co ciekawe, oni są jeszcze oznaczeni.
Dobra, nie mam pytań w takim razie co do tego momentu, ale nie będę znowu rozgrywał tego wyścigu, bo nagroda nie jest jakaś spora. A tak poza tym już się tutaj ścigałem, więc widzimy się przy jakimś innym. Dobra, tym razem wybrałem sobie wyścig numer pięć i wezmę nietypowy pojazd. Zobaczymy, czy takim złomem będzie udało się, uda się to wygrać w ogóle. A zatem spróbujmy, spróbujmy, spróbujmy Landstalkerem się z nimi pościgać, z jakimiś wyścigowymi samochodami. No i dobra, widzę, że przeciwnicy już mają problemy, chociaż ten pierwszy naprawdę tutaj fajnie odjechał. Wolna prędkość też może być plusem. Ja pierniczę, ja nie mogę, ale to jest złom, Boże drogi. Jeden zakręt i on już się wywrócił. Niesamowite. To niestety nie jest dobry wyścig, to nie jest dobry wózek do wyścigów. No dobra, tym chyba się bardzo ciężko jest tym wygrać, szczerze mówiąc, jaką takie akcje tutaj odstawia. Spróbujemy czymś innym. Dobra, spróbuję sobie tym razem kolejnym, innym, nieco bardziej nietypowym wózkiem, ale widzę, że on jest dużo lepszy niż chodzi o tego całego Landstalkera. Akurat w tym wózku bardzo mi się podoba to, te płomienie właśnie, które tak wyskakują nagle. To jest naprawdę bardzo fajna sprawa, muszę przyznać, że to się efektownie prezentuje. W każdym razie myślę, że ten wyścig również będzie prosty. Co ciekawe również, nie wiem jak zrezygnować tak naprawdę z tego całego wyścigu, który się tutaj odbywa. <laughs> Nie wiem jak to zrobić, bo tutaj trzeba czekać, aż oni właśnie skończą całą swoją jazdę, która no trwała ostatnio właśnie trzy minuty z tego co patrzyłem. Pozwiedzałem sobie różne miejscówki, się zastanawiałem, czy w ogóle nie będę musiał mimo wszystko przejeżdżać w ogóle przez te wszystkie punkty kontrolne, żeby to wreszcie się wszystko uporządkowało, ale nie, nagle właśnie wyścig został wreszcie tutaj skończony i dzięki temu wszystko właśnie tutaj doszło do normy. Dobra, widzę, że ten wyścig nie będzie chyba zbyt trudny. Co ciekawe również, kiedy zaczynała się właśnie ta potyczka, to jeden w ogóle został <laughs> jakoś staranowany i nie wiem, jak to powiedzieć, kurde, obrócił się w ogóle jakoś tak dziwacznie, że miał do góry koła całe i już nie mógł w ogóle brać udziału w dalszej części tego całego, tej całej potyczki, więc takie dziwne, <laughs> muszę przyznać, sytuacje się tutaj dzieją ogólnie, jeżeli chodzi o wyścigi w tej grze. No tutaj pojazdy jednak się zachowują naprawdę bardzo, <laughs> bardzo, bardzo nietypowo. Ale i tak e, myślę, że nie aż tak nietypowo jak w G T A trzy, bo jak ja tamtą gierkę sobie odpaliłem, kiedyś ja zobaczyłem, co się tam dzieje, no to to jest już w ogóle masakra. A kto wie, może jeszcze e, kiedyś do tamtego, e, do tamtej sprawy wrócimy i się przyjrzymy tamtemu czemuś e, dużo bliżej. Dobra, chyba wyścig dobiega końca z, te, z tego co tutaj widzę. E, bo tutaj myślę, że jest meta? Nie, chyba że będziemy musieli jeszcze okrążyć w ogóle tą miejscówkę Averego.
E, I z tego co patrzyłem, również pięć tysięcy jest nagrody chyba za wygranie tego całego wyścigu, chyba że to jest jakoś mnożone, e, szczerze mówiąc, jeżeli zwyciężysz. Ale to tak nie jestem pewien, zaraz myślę, że się tego przekonamy. E, tak jest, czerwony wskazuje na to, że jest koniec i wygrałem dwadzieścia tysięcy dolarów, tak, czyli to jest chyba mnożnik i jest tutaj razy cztery po prostu. Dobra, moi drodzy, jeżeli chodzi o dzisiejszy odcinek, to już jest tyle. E, naprawdę mamy solidną już forsę. E, muszę przyznać, naprawdę, jeżeli e, chcemy zyskać jak najszybciej forsę w tej grze, no to salon samochodowy zdecydowanie najlepsze przedsiębiorstwo. Samo sprowadzanie aut, e, no to za tamto sprowadzenie pierwsze było dwadzieścia tysięcy, to sprowadzimy je trzy cztery razy, to już jest osiemdziesiąt tysięcy. No i te dwa wyścigi to już jest sześćdziesiąt tysięcy tak naprawdę, co wygrałem. sześćdziesiąt cztery tysiące, jeżeli dobrze przeliczam. Więc naprawdę tutaj jest potężna forsa do zbicia. Ja mam już tyle tych biznesów, że ja sobie uzbieram na ten klub Malibu bez żadnego problemu. I moi drodzy, tam się po prostu spotkamy. Już zbliżamy się do końcówki tej gry, ale jeszcze myślę, że jedna z najlepszych misji w tej grze przed nami. Trzymajcie się, cześć!